Dzisiaj miało miejsce podsumowanie siedmioletniej działalności Krajowego Punktu Kontaktowego Programu na Rzecz Konkurencyjności i Innowacji. Programu skierowanego do przedsiębiorców. I mimo naszej determinacji, bez pomocy takich instytucji jak Resort Gospodarki, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, czy kolegów z Europejskiego Funduszu Inwestycyjnego z Luksemburga, którzy operują tym programem w Europie, byłoby trudno o aż taki sukces.
Z punktu widzenia Kancelarii Prezydenta, że tak powiem, wspieranie dobrych praktyk, a jest to niewątpliwie jedna z najlepszych praktyk, jest bardzo ważna, dlatego że pokazuje i ośmiela tych wszystkich, którzy chcą spróbować również w podobnym sferze działania prowadzić rozwój rynku gwarancji kredytowych dla małych i średnich firm.
Przedstawicielstwo Komisji Europejskiej w Polsce współpracuje z różnymi partnerami, żeby nagłaśniać te programy, które szczególnie dysponują środkami finansowymi z budżetu centralnego. To znaczy, że projektodawcy muszą się zgłaszać bezpośrednio do Brukseli, do Komisji. Tutaj wykorzystanie jest ciągle stosunkowo niewielkie w porównaniu z innymi krajami Europy Zachodniej. W związku z tym bardzo staramy się wspierać takie działania jak Krajowego Punktu Kontaktowego CIP. Współpracujemy również z Krajowym Punktem Kontaktowym przy Polskiej Akademii Nauk. To są wszystko bardzo istotne działania, ponieważ rzeczywiście one sprzyjają podnoszeniu świadomości Polaków, przedsiębiorców, małego biznesu, ale również innych potencjalnych projektodawców. Także z dużym uznaniem możemy podsumować tę działalność KPK CIP i rzeczywiście chcemy współpracować w najbliższych, w kolejnych latach, ponieważ ogromne środki będą do wykorzystania w nowych wieloletnich ramach finansowych do roku 2020 i polski biznes musi uzyskiwać wsparcie.
Mamy w nowej perspektywie ponad 105 miliardów euro do dyspozycji. Zmierzam do tego, że jesteśmy w sytuacji, w której w ciągu tych 7 najbliższych lat powinniśmy uczynić wszystko, aby Polska po roku 2020 była w stanie solidnie, dobrze konkurować i rozwijać się w dużej mierze o własnych siłach. Dlatego potrzebne są nam w najbliższych 6-7 latach wypracowane pewne projekty i pewne porozumienia, które będą dotyczyły takich zagadnień jak długoterminowego oszczędzania na cele społecznie uzgodnione, takie jak budownictwo mieszkaniowe, system emerytalny, edukacja czy ochrona zdrowia. Potrzebne jest nam także strategiczne porozumienie, które będzie dotyczyło budowania systemu poręczeniowo-gwarancyjnego, ale stabilnego, solidnego. Potrzebne nam jest porozumienie i rozwiązania prawne, które będą pozwalały na restrukturyzację przedsiębiorstw, ale także restrukturyzację zadłużenia gospodarstw domowych. To wszystko jest wykonalne. To wszystko można uczynić także w ramach istniejących możliwości budżetowych.
Dlatego chciałem z ogromną przyjemnością podziękować rządowi przede wszystkim za to, że przez 7 ostatnich lat decydował się na wspieranie tego punktu. Bo co chcieliśmy pokazać jako Związek Banków Polskich? Chcieliśmy pokazać przede wszystkim, że potrafimy proponować, konstruować instrumenty finansowe wspólnie z naszymi partnerami i że potrafimy również sięgać po środki nie te, które zostały wynegocjonowane bezpośrednio przez stronę rządową i chwała za to, ale także po środki, które są do dyspozycji na poziomie właśnie Komisji Europejskiej, na poziomie Unii Europejskiej. Za to, szanowni państwo, wszystkim osobom, które w tym projekcie brały udział, z banków, z naszych partnerów, firm, stowarzyszeń leasingowych, rynku kapitałowego, ale także właśnie z różnych instytucji chciałem serdecznie podziękować. Chciałem także podziękować za to, że na nową perspektywę możemy także liczyć w kolejnych latach i że funkcjonowanie Krajowego Punktu Kontaktowego będzie miało, jak sądzę, miejsce.
Nasz sukces polega na tym, że udało nam się z mało znanego, mało wykorzystywanego przez przedsiębiorców źródła wsparcia, jakim jest program ramowy Unii Europejskiej, zdobyć dodatkowe środki dla naszego rynku. Ponad 30% środków, które trafiły do Europy Wschodniej, to rynek polski. Mamy największą liczbę instrumentów finansowych, jesteśmy drudzy w rankingu europejskim, jeśli chodzi o liczbę pośredników finansowych. Mamy bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o tak zwany efekt dźwigni, czyli euro, każde euro, które daje pośrednik komercyjny na preferencyjnych zasadach wobec zaangażowania publicznego. Mamy również bardzo dobrą platformę narodowych pośredników finansowych, zróżnicowaną, gdzie przedsiębiorca może dostać albo kredyt, albo leasing, albo poręczenie, które jest regwarantowane przez Europejski Fundusz Inwestycyjny, w zależności od jego potrzeb.
Chciałabym podziękować za bardzo prężną działalność Krajowego Punktu Kontaktowego Instrumentów Finansowych dla MŚP prowadzonego przez Związek Banków Polskich, a w szczególności za ogromne zaangażowanie całego zespołu kierowanego przez pana dyrektora Arkadiusza Lewickiego. Na zakończeniu w imieniu wicepremiera, ministra gospodarki Janusza Piechocińskiego gratulujemy Związkowi Banków Polskich, Krajowemu Punktowi Kontaktowemu Instrumentów Finansowych dla małych i średnich przedsiębiorstw. Dziękuję bardzo.
Podsumowaliśmy dzisiaj wysiłki zarówno samego Krajowego Punktu, jak i wszystkich Sprzymierzeńców, którzy wspierali nas przez te 7 lat w misji najpierw zbudowania instrumentów tutaj w Polsce, a później ich dystrybucji do przedsiębiorców. Dzisiaj również mogliśmy im bezpośrednio podziękować, zarówno mass mediom, jak i narodowym pośrednikom finansowym, jak również instytucjom biznesowym i administracji, które przez te kilka lat wspierały nas w dotarciu tego programu do przedsiębiorców.
Zadowolenie, że udało się ten program zrealizować, że tylu przedsiębiorców skorzystało z tego wsparcia i to podziękowanie tak naprawdę dla całej instytucji, dla tych setek osób, które gdzieś w Polsce w oddziałach zajmowały się współpracą z firmami, które chciały skorzystać i zajmowały się tą czarną robotą polegającą na przygotowaniu całej dokumentacji i później procesowaniu tego wewnątrz banku.
Miesięcznik Finansowy Bank o tradycji sięgającej roku 1933, reanimowany po 1989 roku, jest pismem, które jest platformą pomiędzy bankowcami i światem finansów, światem bankowego IT, światem różnego rodzaju innych instytucji, które są z sektora finansowego. Staramy się być miejscem wymiany myśli, koncepcji. Nie gonimy za sensacją. Staramy się też pisać rzeczy niepopularne, sygnalizować pewne trendy i wskazywać, co będzie się działo w najbliższych latach i miesiącach. Ale przede wszystkim dla nas podstawowym celem naszego funkcjonowania jest to, żeby bardzo, bardzo rzetelnie funkcjonować w mediach, które niestety uległy daleko idącej tabloidyzacji. Miesięcznik Finansowy Bank jest miejscem, gdzie nasi autorzy i nasi czytelnicy mogą dowiedzieć się o wielu zjawiskach z sektora finansowego w sposób naprawdę mocno merytorycznie przygotowany. Nie staramy się upraszczać, nie uciekamy od takiego twardego informowania, o twardych danych, trudnych tematach, trudnych merytorycznie i bardzo trudnych też do napisania dla dziennikarzy, którzy nie specjalizowaliby się w tej dziedzinie. Akurat tak się składa, że zespół dziennikarski Miesięcznika Finansowego Bank to są znakomici autorzy o dużym doświadczeniu i to, że nam się tak rzetelnie udaje informować na rynku, to jest przede wszystkim zasługa moich autorów, za co jestem im bardzo wdzięczny, jestem z nich bardzo dumny.
Związek Banków Polskich, Krajowy Punkt Kontaktowy jest gotowy w nowej perspektywie informować, uczestniczyć we wszystkich tych programach. Obsługujemy, przypomnę, nie tylko rynek bankowy, obsługujemy od samego początku, zgodnie z duchem deklaracji, którą Koalicja Polskich Środowisk Finansowych w 2007 roku przyjęła, wszystkie rynki finansowe, wszystkie środowiska finansowe, które są ujęte przez regulatora w tym programie.
Natomiast to jest równocześnie bardzo dobry zaczyn na następną perspektywę, bo ja jestem pewien, że te wszystkie instytucje, zarówno powiedziałbym te ze sfery publicznej, które tutaj były, które też są ważne, ale przede wszystkim banki i ostateczni beneficjenci, to są ci, którzy po prostu w następnej perspektywie albo przyjdą, żeby po prostu powtórzyć ten sukces, może nawet w szerszym wymiarze i prawdopodobnie w szerszym, dlatego że jak w ubiegłej perspektywie około 8% środków dotacyjnych miało charakter zwrotny, to w tej ma być już 30%. Czyli można powiedzieć, to był bardzo rozsądny sposób budowania pewnej sieci dystrybucji, ale równocześnie w ogóle sieci nie tylko na zasadzie instytucja do instytucji, ale człowiek do człowieka i myślę, że to się bardzo udało.
Prawie 6 tysięcy polskich przedsiębiorców skorzystało z tego programu, z różnych instrumentów. To jest duża grupa, biorąc pod uwagę okres spowolnienia gospodarczego i spadek zainteresowania przedsiębiorców instrumentami inwestycyjnymi. Ponad połowa z nich to nowo powstałe firmy, czyli ci, którym najtrudniej uzyskać kredyt, bo im brakuje głównie zabezpieczeń. I właśnie w tym zakresie pomagamy. I właśnie tego typu firmy obserwowane później, kilka miesięcy, lat później po takim wsparciu sprawiają najwięcej satysfakcji, ponieważ większość z tych firm nadal funkcjonuje, większość tych firm rośnie i to pokazuje, że to wsparcie miało sens.
Jako młody muzyk, pedagog szukałam możliwości na realizację swoich marzeń, ale problemem były pieniądze, których potrzebowałam na założenie firmy. Dowiedziałam się o możliwości otrzymania kredytu. Był to kredyt z bezpłatną gwarancją unijną banku PKO SA. Dzięki temu kredytowi, jako młody człowiek, przedsiębiorca, artysta, któremu najtrudniej przebić się, mogłam ruszyć z miejsca. Zbudowałam przedszkole od podstaw, przedszkole moich marzeń, w którym dzieci mogą realizować swoje marzenia.